Witajcie na kanale ZyjZpasji. W tym odcinku kolejny dzień na Lofotach. Będą zarówno poszukiwania, jak i pierwsza złowiona ryba na norweskiej ziemi. Także nie przedłużając, zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania odcinka. A słuchajcie, Maciek poczęstował nas suszonym mięsem renifera. Taki kawałek kosztował 226 koron. 100 gramów, czyli jakieś 88 zł, coś w tym stylu, czyli jakieś 750 zł kilogram. Zaraz wam powiem, jak to smakuje. A słuchajcie, a tutaj mamy mięso z wieloryba. Pierwszy raz w życiu będę je jadł. Jeżeli chodzi o renifera, mi nie smakuje strasznie. Zobaczymy, jak to. Tak jak renifer mi nie smakował, to jeżeli chodzi o wieloryba, no smakuje jak salami, pyszne. No i słuchajcie, przy takim widoku robimy grilla. Maćka poprosimy o wantur. Poprosimy o wantur.
A pan tu samoobsługa, zapraszam.
Samoobsługa. Słuchajcie,
Butów nie zdejmuj.
jest zrobiony schludnie. Bardzo mi się podoba każdy tutaj aspekt, jeżeli chodzi o wykończenie. To dużo dłużej, pół roku, tak?
Ale dużo dłużej był robiony.
Ponad.
Tak, nawet ponad.
Ponad pół roku. Tutaj mamy lodóweczkę, taką
Możecie otworzyć.
Możesz otworzyć.
pełnowymiarową, można powiedzieć. Ekstra. Kuchenka dwupalnikowa, to jakaś szafka dodatkowa.
Tak, tak.
To, co mi się sprawuje świetnie tutaj też, listwa magnesowa.
Tu fajny patent na płyn do naczyń. Pojemnik wkręcany od spodu, że nie zajmuje w ogóle miejsca.
O. O, fajnie. A widać go tam, czy nie?
Tak, jak zajrzysz.
O, jak wyjmiesz wszystkie
Aj, nie widać.
A, tam,
rzeczy.
Tam głęboko jest.
okej, ale jest taki, fajny patent.
Że tam się od spodu go.
Super. Tak wygląda. A tutaj, moi drodzy, to jest mistrzostwo wszechświata. Ta łazienka wygląda jak w kamperach po 150 tysięcy. Jest prysznic,
Możesz sobie światło zapalić.
toaleta.
Czy u góry, czy...
Którym?
Tutaj prawym włącznikiem.
O, proszę bardzo. I okno od razu, żeby wyciągało wilgoć. Że zrobione w A, to pewnie to zapala? Tak. Fajnie. Takie, no domowo, typowo domowo. Tutaj to jest najfajniejsze rozwiązanie, bo łóżko dwuosobowe, a jakby było dziecko, czy w przyszłości jakiś kompan, no to może tutaj się położyć. Także tutaj jest wysuwana kolejna część tego łóżeczka. Tutaj jest skrzynia z całą elektroniką i zobaczcie, jak schludnie Webasto zainstalowane.
Możesz otworzyć, jak chcesz. Sobie zajrzeć.
Tak wygląda. Przetwornica, regulator volta. No ekstra. I tutaj to, co ja muszę zrobić, czyli O.
Krzywo trochę stoimy i może dlatego trzeszczy.
No. Taki blacik. No jest to tak, jak sobie usiadłem, to powiem <laughs> wam, że no jest przytulnie, mega przytulnie. Także fajny patent. I tutaj widzę takie
Zabezpieczenia.
Tak.
nietypowe, ale bardzo, bardzo ciekawe. Takie dwa. Jedna, druga strona. Fajnie. Pasek skórzany. Szafeczki. Tutaj włącznik, czy co?
Mhm.
Tak, tak. Jak go dotkniesz i jak go przytrzymasz, to się rozjaśnia i ściemnia.
A, taki dotykowy. O, no to to jest bajer ekstra. A wyłączam drugi raz ekstra.
Tak.
Tu mamy jeden i z drugiej strony są dwa.
I z drugiej dwa.
O.
Jeden do pojedynczego i jeden do podwójnego.
Mhm. No to super. Super i to jak ładnie jest zrobione, to w ogóle te sklejki polakierowane. No i patrzcie, jaki widoczek. <laughs> Jeszcze wam tył pokażę, tu widzę panel do Webasto. Także dzisiaj, kurde, druciak trochę zazdrosny się zrobił. No i to dokładnie tak jak Maciek, ja sobie zrobię w Ducato. Z tego względu, że no zagospodarowanie tylnej przestrzeni. Ja mam wszystko na dole wrzucone i połowy po prostu bagażnika tego tak zwanego garażu nie korzystam. A tutaj widzicie, że wszystko idzie i patrzcie, i Maciek jest detektorystą i wędkarzem, także złapał pstrąga i z Maćkiem myślę, Maciek, kiedy na ryby pójdziemy?
Nawet dzisiaj, jak się uda.
Nawet dzisiaj, dokładnie. I patrzcie, ten sam filtr co ja mam, to się sprawuje świetnie i dał takie wykończenie bardzo przyjemne w dotyku. Nie wiem co to za materiał, ale ekstra. I najfajniejszy bajer, czyli taki zaworek do spuszczania wody. Bardzo ciekawe rozwiązanie. No i to całe wykończenie, widać, że Maciek tu zrobił pracy. Ekstra. Także to jest pan, który zrobił tego kampera.
A trochę zajęło, ale jeszcze jest kilka rzeczy do dopieszczenia, ale da się żyć.
<laughs> Bajka. Także dzięki Maćku za awantur.
Nie ma za co.
I taki będzie obiadek, Trocadero i na deser mięso z wieloryba. Patrzcie, wreszcie się udało. Jedno branie. Nie mam pojęcia bladego. Z Łukaszem napiszcie w komentarzach, co to jest za ryba. No ale jest. Pierwsza i to z takiej miejscówki. Ekstra. No branie było ewidentne. No nie zabieram jej, nie zabieram, bo <laughs> nie wiem co to jest nawet. Ale pięknie walczyła. Ale skacze. Także macie pierwszą rybę oficjalnie na norweskiej ziemi. Słuchajcie, no to jest makrela atlantycka. Ja cię chrzanię. <laughs> Pięknie. A w momencie jak chciałem tą makrelę wypuścić, to ona tak jakby chciała mi podziękować za to, że darowałem jej życie. Zobaczcie sami. Dobra, moi drodzy, ponieważ ja jadłem w życiu tylko makrele wędzone, to nie wiem jak ją zrobić w ogóle, także wypuszczam. Niestety muszę ją tak rzucić. Opa!
Płyń sobie. <laughs> Nie, dobra, o! Ale pięknie, odzyskała. O, chce do mnie wrócić. <laughs> Patrzcie, jak zapieprza fajnie. Ale czad. No i popłynęła. Ekstra, ale dam dzięki, że dla widzów dałaś taki tu spektakl. No i jest kolejny dzień. Zaraz będzie przyszykowana kawa oraz czarnuszka. No i zobaczymy, co dzisiaj dzień przyniesie. Dzisiejsze śniadanko. Jajecznica na podgardlu, razowy chlebek z masłem, czarnuszka, kawka, a tutaj mam kompleks witamin i dwa razy chlorella. I zobaczcie, w takim miejscu witamy kolejny dzień z sąsiadami. <laughs> Ekstra. No i dzisiaj będą poszukiwania na plaży, prawdopodobnie. Pogoda ładna, morale super, że lecimy. No i dobra, ruszyliśmy, jedziemy do miejscówki nabrać wodę, później do sklepu i później na poszukiwania na plaży. I przyjechaliśmy już na miejsce, zaraz idziemy tankować wodę. I taki widok, a wody tyle zeszło, że głowa mała. Miejscówka nazywa się Fredvang Rest Stop, jakbyście byli tutaj zaraz po wjeździe od Bodo niedaleko i ładujemy wodę. Tutaj jest taki kranik i możecie śmiało napełnić i uzupełnić wodę w swoich kamperach. Oj, ciśnienie jest super. I od tego parkingu mamy 6 km do Ramberg Beach. Plaża bardzo duża, no i miejmy nadzieję, że coś powychodzi. Okej, chwilowo się rozdzieliliśmy, Maciek z Natalią lecą do sklepu, a my lecimy znaleźć fajny jakiś parking przy plaży. O cie panie, i z tej perspektywy ten przejazd przez te mosty. Ależ to jest widok. I tutaj jest dość wąsko. Trzeba puszczać ludzi na spokojnie. I cały czas przecinamy Lofoty tą drogą E10 i po prostu szukamy fajnych miejscówek, a dzisiaj na 100% poszukamy z Maćkiem jakiegoś noclegu przy zatoce i będziemy próbować złapać jeszcze raz makrelę. A teraz przejeżdżamy przez miasteczko o nazwie Ramberg. I teraz tak, jakbyście chcieli przyjechać na tą plażę, to Flakstad Kommun, tutaj jest chyba jakiś, nie wiem, czy to jest, nie mam pojęcia, nie będę mówił, co to jest za budynek, ale tutaj jest kemping, bardzo, bardzo drogi, około 1000 koron za drogę, wszędzie są zakazy parkowania, a tutaj macie parking maksymalnie 2 godziny. Jak widzicie, prawie nikogo nie ma, no bo po co mają być, jak na 2 godziny mało kto tutaj się wybiera na plażę czy na zwiedzanie, a my na 2 godzinki przeszukamy plażę. Jak na plaży coś będzie, no to wtedy wbijamy do wody albo od razu do wody, no zaraz się zastanowimy. <laughs> Nawet z takiego parkingu, co tu się dzieje, jakie tu są widoki, to głowa mała.
Dzięki widzowie jeszcze raz wszyscy, którzy polecali mi przez ostatnie 2 lata Lofoty. No i powiem wam, warto. Jak kiedyś będziecie mieli możliwość, wbijajcie. Maciek poczęstował nas lodami, Łukasz już ścina, a ja po poszukiwaniach jak znajdę dwie złote obrączki. No i co, szykujemy sprzęty i zobaczymy, jak coś będzie, to nie wiem, znaleźć na Lofotach cokolwiek, to będzie sztos. No i patrzcie, patrzcie co się dzieje. Taka plaża, ludzi sporo, ja sobie wyobrażam, ile tu się musi kąpać, jak jest ciepło. No i co, zaraz wchodzę i do pierwszego sygnału. Zobaczcie, jakie to morze jest czyściuteńkie. No i przy takich widokach jeszcze nie poszukiwałem. No i fajnie, nie mam ani żadnego zakłócenia, także szuka się bardzo, bardzo przyjemnie. No i zobaczymy, co tam się uda. Tam się śmieję, pozdrawiam panią. <laughs> Turystki. Słuchajcie, mam pierwszy sygnał. Nie mam pojęcia, co to będzie, ale ładne. 17-18. Nie jest łatwo namierzyć. Dobra, w sicie. A, i to jest folia aluminiowa, ale cieszę się, bo pierwszy sygnał jest. Patrzcie, jaki poszukiwacz. A tu my się czujemy jak jakieś modelki na wybiegu, bo normalnie dajcie spokój, ile zdjęć tam robią. Chyba mam kolejny sygnał. Wiecie, w morzu nie jest łatwo, bo one się tak pojawiają, znikają czasami. Ale coś skacze między ósemką a dwunastką. Chyba wykopałem. Tak. I tym razem drucik. Nic specjalnego, ale no każdy sygnał w morzu cieszy. Kolejny sygnał między 7 a 10 skacze. I chyba już w sitku. Czy nie? Czy mi się gdzieś przesunął? Nie. Znikł. Słuchajcie, tu mam taki skaczący, porąbany sygnał. I to będzie coś fajnego, coś czuję. No, coś innego. Coś od jakiejś łódki, ale fajnie biło. Piękny sygnał, stały, numer 11. Zdecydowanie najlepszy sygnał w tym morzu. Już jest w sicie. Kurde, i ta cynkowa blacha, znacie ją doskonale. No ale emocje jakieś tam były. Kolejny sygnał skaczący, raczej śmieć, ale wykopiemy. Co, od razu w sicie?
Tak, to. Kawałek aluminium obrośniętego. O, to był sygnał, nawet nie nagrywałem, bo nie mrawy, ale jest nierdzewka pierwsza, super. Kolejny sygnał, taki mało stabilny, ale zobaczymy. W morzu trzeba wszystkie kopać. I słuchajcie, jest pierwsza moneta, ale fajnie. Jedna korona, czyli po tym kursie 37 groszy. Z którego roku 2015. Do wydania. To jakiś taki niski sygnał. Czasami może być kolczyk nawet jakiś, czy coś. I sygnał znikł. A patrzcie, jaki tutaj zasuwa obok cewki. Ładny, co? Krabik. W ogóle tak sobie chodzę. A tutaj w pewnym momencie kilka osób robiło nam zdjęcia. Ludzie z gminy tutaj przyszli do Maćka i Natalii. No i my tutaj powiedzieliśmy, że Natalia zgubiła obrączkę, żeby wiecie, na legalu sobie poszukać. Znaczy na legalu, no tak na spokojnie, żeby się nikt nie czepiał. No i pani z gminy powiedziała, że nigdy czegoś takiego nie widziała. Także no prawdopodobnie naniosło to piachu. Jeżeli tutaj na co dzień są ludzie i nie widzieli poszukiwacza, to rzeczywiście ciekawy temat. Sygnał 13-14, tak jak na obrączkę. I jeszcze nie wykopana. Jak tu będzie obrączka, to Łukasz zobaczy, że chowam do wewnętrznej kieszeni i pokażę mu tuż przy aucie, nie? Nie, nie obrączkę. Kawałek aluminium. A tutaj bardzo, bardzo wysoki sygnał przy samym brzegu. Tu troszeczkę kamyczków, także dobre warunki. Od razu w sicie wylądował. I co to będzie? A to będzie takie coś zarośnięte aluminiowe. Kolejny wysoki sygnał i zobaczymy. Przepięknie, przepięknie. To tak ładnie bije, jak chodzicie przez parę minut bez sygnału i nagle macie taki mocny, no to wiecie, jak to słychać. Dobra. Jest wysicie. A tym razem to jest od namiotu. Śledź. A tutaj taka 16, 17 w miarę stabilna. I co?
I nic nie widzę. Czy mi gdzieś uciekła? No nie ma. Bardzo mocny, szeroki sygnał. Nie wiem, czy do niego dokopię, bo często to są bardzo duże przedmioty głęboko. No ale sygnał potężny, mocny. O, tam coś twardego widzę, czuję. Oj, chyba nie wykopię, wiecie. No. To znowu jakiś wysoki, fajny. Ciekawe, ciekawe. O, też czuję dość twardo. Jakiś kamień czy co. No chyba nie wyciągnę, wiecie? Nie, olewam. Ta kuleczka z innego kąpieliska. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10 sygnałów. Jedna korona, w miarę świeżutka, także tyle fajnie, że wyszła monetka. Zobaczymy, co będzie na innych plażach. No i słuchajcie, karny. Dobra, niech inni sobie grają. Poszukane na tej pięknej plaży i lecimy teraz 10 km, znaleźć miejscówkę przy jeziorze, no bo byśmy chcieli sobie troszeczkę połapać ryb. Wierzchołki gór skąpane w chmurach. I jedziemy dalej. Dzisiaj taki luźny, spokojny dzień. Pochmurno, ale najważniejsze, że nie pada. No szkoda troszeczkę, że nie ma słońca, bo widoki byłyby jeszcze bardziej nieziemskie. Ale tam nie ma na co narzekać, bo to <laughs> wiecie ty jak jest. Sama ta trasa robi piorunujące wrażenie. Ale powiem wam, tak się nie mogę doczekać po wczorajszym złapaniu makreli, żeby znowu sobie porzucać, a w jeziorze może by pstrągi były. Także Maciej też zajarany, Łukasz myślę, że też. I wieczorkiem, żebyśmy znaleźli miejsce przy jeziorze, żeby w jeziorku połapać.
Fajna droga, zobaczcie, jak wąsko w ogóle między tymi autami się przejeżdża. A tu jak ludzie sobie mieszkają w tych domkach i mają taki widok na te góry. Coś nieprawdopodobnego. A jest znak łowiecek. Ja czekam na znaki z niedźwiedziami, ale to pewnie pod koniec Lofotów. Kurde, <laughs> powiem wam, jaka to jest droga, ja się nie mogę napatrzeć normalnie. Ale mamy miejscówę ekstra. Z głównej trasy skręciliśmy jakieś 400 metrów. No i taką miejscówkę dzisiaj mamy na Van Life. I tutaj zostajemy. Jezioro jest z 2-3 km, także pójdziemy na ryby. No miejsce marzenie. Idziemy ekipą na spacer i no te góry to aż niemożliwe. To się wydaje jak w jakimś, nie wiem, filmie albo w grze. No i słuchajcie, idziemy sobie drogą. A tutaj są przepiękne owiecki. Zaraz idę je pogłaskać. Owiecki! Owiecki! Proszę bardzo. Proszę. Masz. Masz, łowiecko. No chodź. Chodź do mnie. Chodź się przywitać z widami. Owiecki. Nie no, boją się, dobra, to nie będę ich straszył. No. No powiem wam, że ten widok, tutaj śniegu trochę zostało, a po prawej stronie mamy dziki, piękny wodospad. No wygląda to no nieprawdopodobnie pięknie. A tutaj mamy BMW ze Szwecji, Ducato z Niemiec i tam kolejne auto z Estonii. No i przy otwarciu drzwi z rana mają taki widok, podziękował. A tu jest jezioro, gdzie będziemy dzisiaj łowić ryby. Tutaj zszedłem na dół, żeby zobaczyć, w jakich warunkach będziemy wędkowali. Store Vatnet nazywa się to jezioro, ma połączenie bezpośrednie z morzem i są tutaj zarówno pstrągi, jak i łososie. Także no miejscowa przepiękna. I mamy zejście, także z Maćkiem i Łukaszem jest plan, żeby wieczorkiem tutaj przyjść i spróbować złapać jakąś rybę. A między skałami obserwuję, czy są jakieś znaki wędkarzy. Tu widzę, że znaki, że ktoś był, na pewno są, ułożone kamyki. Ale nie widać żyłek, żadnych puszek. Czyściutko, fajnie. No miejsce do łowienia w takich okolicznościach raczej nie zdarzyło mi się nigdy wcześniej wędkować. Ryb małych nie widać przy brzegu, ale wczoraj też te małe makrele najpierw podpływały, powiedziałem Maćkowi, potem większą zobaczyłem i później dopiero branie tej ogromnej. Szliśmy taką ścieżką, żeby zobaczyć z takiej perspektywy widok na te przepotężne góry.
Wracamy z wycieczki, już obczailiśmy miejsce na wędkowanie, ale tutaj jest też jezioro. No i ciekawi nas, czy jest jakieś połączenie między tymi jeziorami, bo w takim też by się fantastycznie łowiło. O, tutaj ludzie na rowerkach, a tu zaraz wam pokażę znowu łowiecki. Łowiecki, dzień dobry jeszcze raz. To te same co wcześniej. I znowu uciekają, no trudno. Ale ładne, ładne łowiecki. A po spacerze czas na jakiś tam obiadek. Gotuję wodę i będzie makaron z serem i mam pesto, dorzucę zioło prowansalskie, oregano, będzie całkiem smaczny obiadek. Okej, wyszło mi coś takiego i posiłek będzie z takim widokiem dzisiaj. O, a wczoraj wam nie pokazałem, na taką przynętę złapałem makrelę. Wybrałem tego typu, żeby nie mieć zaczepów, bo tam dużo skał, no i sprawiła się świetnie. Dziękuję wam za oglądanie kolejnego vloga z życia, bo można to nazwać odcinkami, ale to są po prostu moje vlogi, jak sobie żyję, zwiedzam, podróżuję i pracuję z kanałem na YouTube. Dzięki, trzymajcie się i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!